Na tym właśnie polega całkiem udany kształt dziobu perły. Że rozbija wodę na boki, odrzucając dość daleko. Ładnie się w nią wcina. Pierwszy raz tak bardziej na próbę postawiliśmy foka sztormowego. Większego, mamy dwa, pięciometrowego i trzy i pół metrowego. Ten ma pięć metrów. I tak szczerze mówiąc, od trzydziestu węzłów całkiem dobrze sobie radzi. Może trochę pełniej idziemy przez niego. Z dwustu pięciu na dwieście piętnaście stopni. Ale za to bardzo spokojnie, ładnie pracujemy na fali. Jeden rew na grocie dzięki temu. A prędkość w ogóle nie spadła. Jak było cztery, cztery i pół, tak jest. Ale idzie szkwał, zobaczcie. Tu jest ładnie w miarę, a przed nami się budują takie dość ciemne chmury. Na chwilę wychylmy się wietrzną.